Portal Czerwony Front prezentuje Strajk przedsiębiorców, czyli Janusze biznesu atakują. Niniejszy tekst został nadesłany przez naszego czytelnika. Czara goryczy się przelała, nawet dla nich. Od tylu lat bez przerwy prześladowanych i gnębionych na każdym kroku, a mimo praktycznie wolontaryjnie i charytatywnie dźwigających na swoich ramionach niczym mitologiczny atlas polską gospodarkę, to już za wiele. Takie przynajmniej według słów samych zainteresowanych powody stały za powstaniem na Facebooku grupy o dość bezpośredniej nazwie Strajk Przedsiębiorców. Zacznijmy jednak od początku. Głównym inicjatorem i organizatorem całej akcji był Paweł Tanajno, co w zasadzie samo w sobie już dużo mówi o jej charakterze. Ten internetowy troll, a z zawodu, a jakżeby inaczej przedsiębiorca, zdobył rozpoznawalność dzięki kandydowaniu w wyborach prezydenckich w dwa tysiące piętnastym roku, zdobył zabójcze zero przecinek dwa procent głosów oraz w wyborach na prezydenta Warszawy tu otrzymał aż zero przecinek czterdzieści dwa procent głosów, zapewne dzięki swojemu sztandarowemu pomysłowi pizza hawajska dla każdego mieszkańca. Prowadząc aktywną działalność na mediach społecznościowych, dał się poznać jako błaznowaty szermierz postulatów libertariańskich i zagorzały wróg dosyć szeroko rozumianego socjalizmu oraz państwowej biurokracji. Teraz w obliczu pandemii koronawirusa razem z grupą zwolenników postanowił przekuć słowo w czyn. Tak powstała grupa Strajk Przedsiębiorców, mająca w założeniu być platformą organizacji i koordynacji działań przedsiębiorców z całego kraju przeciwko, według ich narracji, gnębiącemu i okradającemu ich państwu, które nawet w czasie pandemii, stosując komunistyczne praktyki, brutalnie ściga z nich niezłomnych filarów polskiej gospodarki, nieludzko wielkie daniny i regulacjami doprowadza ich na skraj ubóstwa. Wróćmy teraz jednak z, z tych odległych galaktyk absurdu na Ziemię. Licząca obecnie już ponad sto pięćdziesiąt tysięcy członków grupa, jak można się domyślać, jak w soczewce skupiła w sobie wszystkie patologie związane z polskim rynkiem pracy i przedsiębiorcami. Już po krótkiej lekturze postów na grupie rzuca się w oczy ciągle miotanie się strajkujących w narracji między buńczucznym podkreślaniem swojej potęgi i znaczenia. My dźwigamy polską gospodarkę, jak się odmówimy współpracy, to rząd PiS upadnie w tydzień. Nie możemy istnieć, my możemy istnieć bez państwa, ale państwo bez nas nie. A płaczliwym rozpaczaniem nad beznadziejnością swojej obecnej sytuacji i bezsilnością w obliczu pandemii COVID dziewiętnaście. Miesiąc bez zysków i moja firma upadnie. Jak mam spłacać kredyty i leasingi? Nie tylko w tym przypadku grupowicze zbytnio nie starają się być konsekwentnymi. Ci, którzy dzisiaj w obliczu kryzysu najbardziej na grupie gardują za tym, by państwo im pomogło i serwowało hojne pakiety pomocowe, a nawet żądający, by wzięło na siebie utrzymanie ich pracowników, proponował to sam herszt bandy. Tanajno w czasach Prosperity byli pierwsi do szkalowania jakiejkolwiek ingerencji państwa w rynek, jako szkodliwego socjalizmu.
I obficie udostępniali na swoich tablicach posty promujące skrajnie wolnorynkowe postulaty w stylu Janusza Korwina-Mikke. Im dalej w las, tym gorzej. Cała masa wypowiedzi cechującej się charakterystyczną dla tej grupy społecznej pogardą dla innych jako mniej zaradnych, krytyka programów socjalnych i promowanie darwinizmu społecznego, a to wszystko doprawione kiczowatymi grafikami z postulatami oraz cytatami z Thatcher i Reagan. Słowem, godny politowania skansen neoliberalizmu lat dziewięćdziesiątych. Jakby tego było mało, przedsiębiorcy w swoim cynizmie posuwają się do otwartego wymieniania się sposobami, jak naginać prawo i nielegalnie zwalniać pracowników. Dla dokładnego oddania klimatu grupy pozwolę sobie przytoczyć dwa z bardzo wielu przykładów takich porad. Zachowano pisownię oryginalną. Są dwa sposoby: dogadać się na umowy bez okresu wypowiedzenia i obiecać nowe, jak się sytuacja uspokoi. Jak nie będą chcieli, to kupić najtańszą wódkę po flaszeczce na głowę, dać jako zamienny środek odkażający i na koniec dnia dać dyscyplinarki. Jak nie chcą się dogadać po dobroci, to zwolnienia dyscyplinarne. Jak firma później ci nie pójdzie, to ogłosisz bankructwo, a jak wirus minie i obroty wzrosną, to najwyżej po dwóch latach, jak przegrasz w sądzie, to musisz być przygotowana na wypłatę im trzymiesięcznego wynagrodzenia. W ogóle taka przedsiębiorczość rozumiana jako umiejętność oszukania państwa bądź ominięcia przepisów jest w wypowiedziach przedsiębiorców z grupy wynoszona do rangi najwyższej cnoty. Znany wezmę to na firmę to tylko jeden z całego arsenału takich przebiegłych trików. Po dwóch tygodniach nakręcania się nawzajem w swojej bańce przedsiębiorcy postanowili działać i zorganizować strajk samochodowy na placu Teatralnym w Warszawie. Grupowiczy podzieliły jednak bardzo poważne dylematy natury organizacyjno-marketingowej. Jeden z członków grupy podzielił się bowiem z resztą celną refleksją. Pytam na serio, czy mamy być służbowymi starymi dostawczakami? W sumie będzie relacja w T V, więc dobrze byłoby się biednie pokazać. Jak będą jechały same Porsche, Mercedesy, B M W i tym podobne, to będzie groteska. Wywołało to żywą dyskusję i spór między tymi pragnącymi pozować na biednych, a tymi, którzy, jak sami deklarowali, nie wstydzą się swojego bogactwa. Przygotowujący się do strajku przedsiębiorcy zdobyli sobie sojuszników w postaci Michała Kołodziejczaka i jego Agrounii oraz dawnego posła i działacza Konfederacji Jacka Wilka, deklarującego pomoc prawną w walce z państwem o odszkodowania. Najwyraźniej po sukcesie wyborczym koalicyjnej Konfederacji na prawicy głęboko wzięto sobie do serca zasadę małpy razem silne. Strajk, a raczej jego parodia, miał miejsce trzydziestego pierwszego marca pod hasłem odmowy płacenia ZUS, V A T, P I T, C I T i innych danin. Kilkadziesiąt luksusowych samochodów przez krótki czas blokowało miejscami ruch wokół Placu Trzech Krzyży. Policja wystawiła kilka mandatów i spisała uczestników.
Nie wiem jak czytelnicy, ale ja od razu widzę, że to naprawdę potężna siła zdolna co, naj, co najmniej zdestabilizować państwo albo nawet obalić rząd. Obserwacja grupy Strajk Przedsiębiorców i całej akcji przynosi kilka istotnych refleksji. Przede wszystkim bez względu na to, jak hojne państwo nie wesprze poszkodowanych przedsiębiorców, zawsze będzie im za mało i będą podnosić swój klasyczny krzyk o złodziejskich podatkach i pasożytniczym państwie. Ten typ tak ma. W swojej tarczy antykryzysowej rząd PiS zdążył już bowiem poświęcić interes pracowników i całkowicie poszedł na rękę przedsiębiorcom, ale jak widać wyraźnie, ich zachłanność to studnia bez dna. Do lamusa można także odesłać liberalny mit, że przedsiębiorca zarabia więcej, ponieważ ponosi większe ryzyko i musi wykazać się większą odpowiedzialnością. Obecnie jak na dłoni widać, że jest to tylko fałszywa śpiewka czasu prosperity, mająca usprawiedliwić wyzysk pracowników. Kiedy przychodzi kryzys i przedsiębiorcy powinni wykazać się ową odpowiedzialnością, na przykład rezerwami finansowymi zamiast kolejnego nowego auta, są oni pierwsi do przerzucania jego kosztów na państwo i pracowników. Nie ma więc absolutnie żadnych powodów, by trzymać się dalej neoliberalnych dogmatów i próbować za wszelką cenę dogodzić roszczeniowym Januszom biznesu.